Witam wszystkich na kanale Lucky Detector. Dzisiaj taki krótki wypad po robocie. Dostałem pozwolenia, także super na ten lockdown, bo mam niedaleko pracy takie pole. Tutaj mam parę pól takich do sprawdzenia, także mega super. No, zobaczymy, na razie jest coś takiego. Wcześniej wpadł mi jakiś złomek, teraz jest tu coś na kolor biło, także jest to coś zdobione, ale no nie powiem wam. Wygląda jak końcówka od łyżki albo coś, nie wiem, coś takiego. Jak wiecie, dajcie znać. Nie wiem, kurde, no. Takie ciężkawe, nie wiem, czy to taki ciekawe. Nic, widzimy się przy kolejnym dołku. Kolejny dołeczek dosłownie po sekundzie. Myślałem, że monetka, ale mamy kawałek blaszki. Kurde, nie wiem, no. Nic na niej nie widać, chociaż nie, raczej nic. Taka blaszka, lecimy dalej. No i kolejny dołek po dłuższym czasie. Mamy łuskę, ale chyba nie była bita, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nawet nie wiem, czy to łuska? Taka żeby była? Czy... Powiem wam, że nie wiem, no. Kurde, nie jestem pewny, czy to łuska. Takie coś. Nie wiem. Widzimy się w kolejnym dołku, nie mam czasu też. Dzisiaj krótki wypad. Także takie coś. Zobaczymy, może coś znajdę. Może będzie miało potencjał to pole. Lecimy dalej. No i kolejny interesujący sygnał. No i chyba mam pierwszą monetkę. Ale jest mega wytarta. Także coś takiego. Lecimy dalej, nie przedłużam. Będzie coś lepszego, to się włączę. Widzimy się w kolejnym dołku. <laughs> Kawał dołu. Kurde. Po pracy to nie, no jakoś nie chcę się za bardzo kopać tych dołków. Teraz mamy gwóźdź średniowieczny, tak mi się wydaje. Widać, że był kłuty, także coś takiego. Do następnego, bo dzień się kończy. Lecimy dalej. I kolejny sygnał. Mamy guzik. Ale raczej nie wydaje mi się, żeby był stary. Raczej współczesny. Także lecimy dalej. Kurde, powiem wam, Że to pole dość czyste, mało sygnałów. A jak jest, to jak na razie jakiś śmieć. Teraz mam sygnał, jest monetka. W końcu pierwsza. Jest to druga w końcu, bo tamten to był wycieruch. Jest to 5 franków. To był ten wcześniejszy pieniądz, także nic szczególnego. Mam ich od sporo tutaj. Z roku nawet nie wiem którego, także nie przedłużam, bo zaraz mi się dzień skończy, lecę dalej. No, pochodzę sobie po nim, ale mam jeszcze inne pola, także jak tutaj nie będzie nic wychodzić, to obczaję sobie inne. Także nie ma pośpiechu. Dla mnie i tak przyjemność to samo chodzenie z detektorem, uczenie się też, bo też nie mam go długo. Także super. Widzimy się w kolejnym dołeczku. No, witam was. Powiem wam, że chyba mam petardę. Chyba mam petardę. Kurde. Nie jestem pewien, jest strasznie zniszczona. Kurde, ale coś pachnie. Nie wiem, czy to może być Rzymek, czy nie. Jest to jakaś postać. Nie wydaje mi się, żeby to był Rzymek. Ale jest to coś starego na pewno. Kurde, powiem wam, że wow, jest petarda. No kurde. Szkoda, że no nie widać, nie? Już się ciemno robi. Powiem, zobaczę na podsumowaniu jeszcze, ale raczej nie uda mi się znaleźć. No widać twarz, no kurde, widać twarz. Wawi. Ale co to może być? Nie mam pojęcia. Zobaczycie na podsumowaniu, ale no kurde, powiem wam, że no może być petarda, nie? Nic, widzimy się w kolejnym dołku, już się dzień kończy. Ja już praktycznie przyszłem do auta powoli i patrzę, jest coś takiego. No kurde, powiem wam, pierwszy raz widzę taką monetę. Wygląda mi na bardzo starą, no na starszą niż te, co wcześniej znalazłem. Ale nie mam pojęcia, co to może być. Jest jakiś gościu, coś jest napisane. Jeszcze mi spadło. Ale powiem wam, że no kurde, nie mam pojęcia, co to może być. Nic, widzimy się w kolejnym dołku albo na podsumowaniu. Jeszcze mam taki prezent dla was, jak ten. Będziemy otwierać, dzisiaj przyszły mi paczki, będziemy robić tak jakby, nie wiem, jak się na to dokładnie mówi, kurde, no i widzicie, wyleciało mi z głowy, no przez to, że pracuję. Nieważne, ale będę otwierał, mam dwie paczki, mi dzisiaj przyszły, także zobaczycie pewnie na końcu filmiku, o co mi chodziło, co mi tam przyszło, także super. No kurde, powiem wam, że petarda, nie? Nic, widzimy się przy kolejnym dołku albo na podsumowaniu. No zobaczymy, nie? Następnego. No dosłownie po sekundzie kolejny fant. Ale chyba nie będę w stanie wam powiedzieć, co to jest.
Chyba coś, część jakaś od maszyny. Od czegoś, jakiś hak. Takie coś. Było na kolor także. Nie wiem, czy to nie jest mosiężne. Takie coś. Już się prawie, prawie ciemno robi. Jeszcze tu sobie pochodzę, bo <laughs> powiem wam, że mnie zaciekawiła ta monetka, jeśli to jest monetka. No ale no widać, jakby to była monetka, nie? Coś starego, nie? Kurde, szkoda, że taka scharatana, nie? Nic. Widzimy się w kolejnym dołku albo no zobaczymy. Następnego. No i powiem wam, że chyba na odchodne już. Kurwa. Kawał kotleta. No patrzcie na to. Waży. No, ze 3 kilo na bank. Ze 3-4 kilo. Waży taki kotlet. Kurde, no patrzcie na to. Kawał kotleta. Nic. Będę kończył powoli. Pewnie dogram coś właśnie z tego. To jest z tego unboxingu. Tak zwany unboxing czy coś takiego. Unboxing, o coś takiego, nie wiem, kurde. Angielskie nazwy. Po prostu mam dwie paczki do otwarcia i co się wydaje na angielski. Do otwarcia mam dwie paczki, także co? Będzie mi pewnie albo jeszcze się tutaj do samochodu zobaczę, jak nie będzie jakiegoś sygnału. Jak będzie jakiś sygnał, się włączę, jak nie, no to pewnie widzimy się już na podsumowaniu jakimś krótkim, no i ten unboxing zrobię. Także do zobaczenia. Elo. No siemanko. Nie będę robił podsumowania, bo w sumie i tak nic nie znalazłem. Oprócz tego, teraz wam pokażę na świeżo, póki jest mokry. Tak wygląda. No powiem wam, że wygląda dość ładnie. Kurde, no nie wiem. Zrobię zdjęcie pewnie i wam pokażę. Ale kurde, powiem wam, że jest tu gościu, ma jakieś liście na głowie, jak mi się wydaje. Tak widać lepiej. Ja widzę lepiej, tutaj wy nie będziecie widzieć. Jest gościu, coś jest napisane tutaj. Nie znam się na Rzymkach, nigdy w życiu nie znalazłem. Jeżeli kojarzycie, dajcie znać. Zrobię zdjęcie, to pewnie będziecie widzieć. A zaraz zapraszam wam właśnie na otwarcie tych paczek, co mówiłem wcześniej, także widzimy się przy otwarciu. Na razie. No siemaneczko. Od razu po robocie jestem. Nie mogę się doczekać, mam dwie paczuszki. Także zaczynam otwieranie.
Muszę być cicho, bo moja śpi. Tam coś migrenę ma czy coś, także myślę, że nie będę nawet mówił, tylko wam pokażę i tam trochę opowiem. <laughs> Naklejeczka z tej firmy zamawiałem. Jest francuska firma Monsieur Detector. I są to słuchaweczki Bluetooth Nokta Makro. Takie. No i mój komfort poszukiwania się polepszy. Mega. Droga inwestycja, ale się opłaca, tak mi się wydaje. Takie słuchaweczki Nokta Makro. Także super. Pierwszy. I drugi, główny, bo na tym mi właśnie zależało, żebyście widzieli. Jest to coś nowego w moim zestawie. Firma Magneta. Myślę, że po samej nazwie już chyba wiecie, o co chodzi. A. Jest to magnes neodymowy. <laughs> Mój pierwszy w życiu. Także no mega. Jest, wygląda on tak, dwustronny. 500 kilo, czyli po każdej stronie po 250 kilo. Tak mi się wydaje, nie wiem, nie znam się. Także zaczynam przygodę z magnesem neodymowym. Także oczekujcie filmików z wypadów. Pewnie za niedługo zrobię wypad. Na razie jest ten lockdown, także jak mi się tylko uda, zobaczcie. Nic nie przedłużam, powiem wam, że zobaczycie w następnym odcinku, znaczy pewnie w którymś filmiku, no nie powiem dokładnie, w którym mamy lockdown, ale na pewno będę testował, nie będę czekał. Jak na razie załatwiłem sobie pozwolenia Pozwolenia na różne pola. Tak jak widzieliście, tam wyszła ta monetka, nie jestem pewien, czy to Rzymek. Mam nadzieję, że to jest Rzymek i będzie to mój pierwszy. Wątpię, ale mam nadzieję. Także super, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku i do następnego. Co mogę więcej dodać, nie? Oczekujcie filmiku z wypadu z magnesem. Na pewno wkrótce się pojawi. Zobaczymy, pewnie gdzieś coś znajdę, nie mam problemu, nie? Na razie chcę przetestować te pola, co wam właśnie mówiłem, że dostałem pozwolenie, zobaczymy, co tam wyjdzie. I zobaczymy. No wszystko będziecie widzieć w międzyczasie, nie? Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli się podobało. I ogólnie dzięki za miłe komentarze. No jest was coraz więcej, się pojawia, dużo fajnych komentarzy, także no super. I zapraszam na mój Instagram, tam pewnie będzie tam widać lepiej te znajdki, lepiej są widoczne na zdjęciach, także polecam wam tam zajrzeć, także nic nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, pozdrawiam.